Hej Vlogmas, chcecie więcej? Nie mogę gadać, bo młody śpi. Czy mi się uda poprowadzić Vlogmasa dłużej? To jest dobre pytanie. Mam tą bluzeczkę. Dzisiaj jest trzeci dzień świąt. Drugi, trzeci, licząc Wigilię. Yy, pokażę Wam outfit, bo przy stole nie wiem, czy będę nagrywać, bo tam jest dużo ludzi. No więc mam, spójrzcie, jak ona błyszczy się w takim półmroku. No i spódniczkę mm, ta z tą koronką. Dobra, młody śpi, pilnuje go Dorota, to ja idę może na flaczki. Mhm.
Hej, już nieoficjalnie wszyscy w tych sukienkach i rajstopach, w makijażu, no czy makijaż, to tam też się teraz maluję. Witam się z Wami, już jest po świętach. Mam resztkę podkładu, zobaczcie. Ale jak to jest, że tego podkładu jest tyle, a na dnie, a pompka nie łapie. Dobra, piję kawkę. Tutaj czeka na mnie pranie, pora wstawić pełny kosz. Yy, tutaj tak samo otwartą mam pralkę, bo Oskar usłyszał słowo pranie i zaczął mi wyciągać pranie, bo on wyciąga albo wkłada. No ale ja dopiero powiedziałam, to jeszcze tego nie zrobiłam, mam zamiar. No i co, vlogmas się skończył, miałam go ciągnąć, ale przez to, że przerwałam i zrobiłam tak, wiecie, yy, miałam z jednodniowym wyprzedzeniem. Gdybym nie przerwała, to pewnie byłby i vlogmas normalnie w Wigilię, a wigilijny byłby w pierwszy dzień świąt. No ale że chciałam, żeby to było wszystko już tego samego dnia, no to mi się niestety nawet nie udało wstawić go w Wigilię, bo przyszłam do domu, pasterka i tak dalej, to była druga godzina więc następnego dnia, no więc a też niekoniecznie chciałam siedzieć i to wszystko montować, no to więc wyszło jak wyszło. Tutaj ktoś, ktoś, ktoś napisał, żebym pociągnęła do końca roku. Coś tam nagrałam wczoraj, nie za wiele, nie wiem, może mi się uda dzisiaj wstawić. Jak mi się uda dzisiaj wstawić, no to może dzisiaj będzie, jutro nie wiem, czy będzie. Dzisiaj skoczyłam w swoją bluzę.
Hał, hał, hał. I leginsy, ale skarpetki są świąteczne. O, coś widać, coś widać jeszcze ciepłe takie. Już tak wiecie, na luzie. Miałam ochotę na coś naprawdę takiego luźnego, ale wiecie co, kupiłam sobie spodenki takie mm, e, skórkowe, jakoś tak, nie? Kurde, wzięłam M-kę, a one takie szerokie w pasie. No. No i co? No i co? I, i, i figa z makiem. Moja siostra ma troszkę szersze biodra, więc może dzisiaj do mnie przyjedzie z mamą, no nie wiem, zobaczymy, mam nadzieję w sumie. To ona sobie przymierzy, ale ona ma wąską talię, więc jeszcze może bratowa ewentualnie, a jak na nie będzie niedobre, to po prostu oddam chyba do krawcowej, wiecie co? Jakaś jestem taka zmęczona, może dlatego, że wczoraj o pierwszej poszłam spać, po pierwszej, no a wstałam, no tak jak to wstałam, tak jak to się wstaje przy dziecku, no. No ale, no, no to dobra, nieważne. No, idę robić śniadanko zaraz, zrobiłam tą kawę sobie, ale ta kawa, wiecie co, jakoś mi nie podchodzi. Mam wrażenie, że się zważyła pianka, może dlatego, że mleko, ale nie jest kwaśna, ale ta pianka powoduje już, że ona jest taka mało apetyczna. Zdjęłam sobie już większość jej. W smaku jest jeszcze tak, no, no nie wiem. Na później napiszę do siorki, czy przyjeżdża do mnie z mamą, czy nie. Dobra, starczy. Trochę się maluję, żeby się lepiej czuć. E, tego używam pudru, ale muszę poszukać jakiś inny, bo on jest fajny, ale strasznie wysusza okolice pod oczami. Pod oczy się nie nadaje, podkreśli wam wszystkie zmarszczki. Jak go za dużo naładujecie, <laughs> tragicznie wygląda, no więc staram się jak najmniej, bo nakładać na, pod oczy nawet taką końcówką na pędzelku. E, może jak mi się uda, ale jak będę miała dzisiaj werby, taką ochotę, bo wiecie, na razie to jestem taki jeszcze flak. Flak, jeszcze bym leżała w łóżku, ale to słabe, sorry. Słuchać mnie? <laughs> Yy, może pojedziemy dzisiaj, chciałabym, jakby one przyjechały do mnie, to może byśmy pojechały do szopkę zobaczyć żywą, bo już jest wystawiona. W tamtym roku widzieliście ją. Yy, chciałabym zobaczyć ją w tym roku. W ciągu dnia to inaczej wygląda, wiadomo, klimat najfajniejszy jest wieczorem. My byliśmy wtedy wieczorem i tam było pięknie. Yy, te zwierzaki ładnie, no naprawdę ładnie. A wieczorem to te lampki na choinkach świecą, to jest fajny klimat. Dobra, za dużo jakoś, nie wiem, boli mnie głowa, sama nie wiem, co mam. Kurde, smutno. Święta i po świętach, cóż zrobić? Ale widziałam, że zaczęła Biedronka reklamować już króliczki wielkanocne, bo już niedługo jest Wielkanoc, więc... No, no wiecie co, nawet nie, nie, nie wchodziłam na Instagrama, ale nie lubię tego po okresie świątecznym, jak zaraz będzie tysiąc milionów. Tu jest wyprzedaż świątecznych ozdób, tu jest wyprzedaż, tu w Rossmannie, tutaj jedź, nakupisz po dziewięćdziesiąt groszy, ja nie wiem, gdzie te osoby kupują. Jak trafiłyście, to dajcie znać, czy to naprawdę tak można, bo ja nigdy nie trafiłam na dziewięćdziesiąt groszy, chyba że za jakieś badziewo.
Jakoś powiem wam, że w tym roku nie mam ochoty nawet jechać, żeby coś dokupować na jakichś wyprzedażach, bo pojadę, pochodzę, po pierwsze stracę czas, po drugie y, stracę czas, po trzecie stracę pieniądze, bo jednak jak pojadę, to w końcu będę chodzić, aż coś kupię i to takie kupowanie na siłę jakoś nie mam ochoty na to, powiem wam. Na pewno w przyszłym roku mm, ozdoby muszę ostro poselekcjonować nawet w tym roku. No. I y, w przyszłym roku to na pewno skupię się na jakichś dużych mm, figurkach, bo tego im brakowało. A takie małe to są za małe. No, no dobra, bo już nie będę ględzić, skręcę to, co mam i wstawię wam. Jestem ospała, kawa może mnie budzi, idę zaraz wyciągać te świąteczne jedzenie, bo przecież trzeba je zjeść. Trzeba zjeść. Dobrze, że wywiozłam do mamy trochę tych sałatek i w ogóle, ale jeżynowej nie wywoziłam, bo przecież moja mama też miała jeżynową, to mówię bez sensu zawozić jej jeżynową, jak ma. Mam całą miskę jeżynowej. No dobra, do tego taka swojska szyneczka, bigosik. No, krokiety chyba zamrożę, bo mam za dużo ich. Chyba że przyjadą dzisiaj do mnie, muszę ich namówić, żeby przyjechali głodni, żeby zjedli. Jak przyjadą, to im wystawię wszystko i każę jeść, nie? No właśnie. No właśnie, a w tym ostatnim vlogmasie dwudziestym czwartym po pierwsze nie nagrało mi się parę rzeczy. Nie nagrał mi się stół, który był przepięknie udekorowany. Coś właśnie mój telefon zaszwankował. I nie wstawiłam tego, był cudownie przyudekorowany, ten wigilijny u brata. Yy, oraz nie nagrało mi się otwieranie kalendarza, w sensie głos się nie nagrał. To znaczy, że teraz też się może nie nagrał. O nie, poczekajcie, sprawdzę. Nagrał się. W takim razie ja może nie podłączyłam tej części albo tej drugiej. Bo ja otwieram kalendarz tego dwudziestego czwartego okienka i ja tam gadałam do was, a wstawiłam tylko to kawałeczek otwierania kalendarza, a ja tam gadałam, że tę paletkę pokazywałam wam. No, że no taka mała, no nie no, fajna, a nie ta szczotka, bo przecież moja jest popsuta szczotka. Przecież ja mam taką szczotkę, więc ta mała jest jeszcze, <laughs> zaraz będę to szczotką czesać. Czy mam drugą część? Ona jest fajna szczotka, super mi się czesze nią włosy, cało, ale ona się tutaj przez tą szparę między tym, ona się łamie. No i fajnie powiem wam, że w tej paletce właśnie już w kalendarzu był właśnie strzał w dziesiątkę, jak dla mnie, że był, co mam zrobić? Brwi trochę sobie czeszę, nie maluję ich, że była szczotka mini. Chociaż Nikola powiedziała, że mamo, ta szczotka ciągnie. Ale mówię, Nikola, to po małym pasemku jakoś się, wiesz, jak gdzieś idziesz, te włosy są rozczochrane, to można dodać jej, dodać im gładkości.
No, dajcie znać, nieważne. Dajcie znać, jak tam wasze prezenty. Siknę się. Aktualnie osiemdziesiąt. Mój nowe odkrycie, moje nowe, bo mam też tutaj dwadzieścia cztery. Widać. Wszystkie mam ponapoczynane. I tak każdy prawie, i każdy prawie w tym samym. Tutaj mam sześćdziesiąt osiem jakiś cytrus. Jakiś mocny. O nie, nie mam ochoty w ogóle na niego. No, na razie używam tego. osiemdziesiątki jest mi fajnie z nią. Yy. No i co? Tak skacze. A już mi ręce bolą. Matko, ja jestem zmęczona po tych świętach. Te pranie. Nie było nas, więc nie mam bałaganu. Co patrzę, co mam wziąć. Tusz mi się skończył już. Muszę sobie zakupić nowy. I uczesać włosy tą śmieszną szczotką. No. No dobra. Jak tam wasze prezenty trafione i w ogóle? Wszystko okej? Podobają wam się? Jesteście zadowoleni? Czy nie? Śmieszne jest to, że jak wejdziecie sobie w tym za parę dni na Vinted, to będą świąteczne sweterki, świąteczne piżamki, szlafroczki i różne rzeczy, które dostają ludzie, skarpetki wystawione, yy, że można kupić za połowę ceny. No więc tak to jest z prezentami. Że czasem się dostaje na przykład za małe. No. Albo za duże. Albo nietrafione. O nie. Teraz najgorsza część. Dobra, ja się rozłączę. Czy chcecie takie ględzenie półgodzinne? Bo przecież w sumie te półgodzinne vlogi się bardziej oglądały, a ja naprawdę się skupiałam na tych vlogmasach, żeby nie trwały za długo, bo mówię, ludzie nie mają czasu, nie chcą oglądać. A jest odwrotność. Im dłuższy, tym więcej wyświetleń, im krótszy, tym mniej. A ja tyle wycinałam, uwierzcie mi, siedziałam przy tym montowaniu codziennie i przez cały grudzień codziennie, tylko jednego dnia chyba nie montowałam. Później wycinałam tyle, co ja powycinałam, bo ja zawsze miałam po czterdzieści minut materiału i wycinałam i skracałam, mówię, żeby jak najkrócej. A to figa ma. Okej, stawiam teraz na długie vlogi. Zobaczymy. Będę teraz gadać na to, ile mam ochoty. Ale to, bo jak ja tak zacznę gadać, to wydaje mi się, że szusz to za krótkie ma. To ja będę krótszy. Przyszedłeś pranie wstawić, czeszę szczotkę, boję się, że się pęknie. Przyszedłeś pranie zrobić, okej? No dobra, no to nie wiem. Chcecie takie? Dobrze, możesz wszystko wyjąć, bo ja tam będę, będę wszystko wyjmować też. No dobrze, zostaw, bo to biała koszula jest.
Nie.
No wszystko wyjmij z pralki. Okej? Wyjmij wszystko. Wczoraj trochę poćwiczyłam, chociaż nie ćwiczyłam dwa dni, ale mówię chociaż trochę. No połóż wszystko na podłogę. Wszystko na podłogę. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie z tego dnia, czy przeleżymy. Taki dzień też jest potrzebny z tego przejedzenia.
Wyciągnąłeś wszystko? No dobra, tutaj w pralce to jest mało. Uważaj na głowę. Więcej to jest w tym koszu na pranie. Miks. No dobra. Czekajcie, już wam pokazuję mojego Oskara, jak to pracuje. Intensywnie. Wyjąłeś wszystko? Okej, to teraz wkładamy z powrotem.
Ukroiłam nam ciasta tego bloku pistacjowego. Powiem Wam szczerze, że już go jadłam. No tak nie czuć bardzo tej pistacji, ale jest zupełnie inny. Do tego mam herbatkę, idę usypiać młodego, zabieram się za montowanie i do zobaczenia. Może się uda jutro. Do zobaczenia, pa!